Oj, będzie tu wrzawy, oj, będzie tu krzyku. Powiadajcie, dzieci, wpuścić kolędników. A nie zlęknie się nikt kozy, ani też niedźwiedzia, choć będą zbytkować, będzie cicho siedział. No to wchodźcie, kolednicy, w progi, aby dobrze wycierajcie nogi.
Zapusty, zapusty, wyciągajcie spyrkę z kapusty. Jak nie ma w kapuście, to będzie w komorze. Dajcież nam spyreczkę, bo zmarznim na dworze.
Spyreczka nie zając, toć wam nie ucieknie. Wy nas pierw ucieszcie, zatańcujcie pięknie.
Z życzeniami zachodzimy. Wiele zdrowia Wam życzymy. Jak nas dobrze ugościcie, wieść będziecie sute życie.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby się wam urodziła kapusta i groch. Ziemniaki jak pniaki, tatarka jak księża kucharka, proso, żebyście nie chodzili boso, bób, żeby nie był głód. W każdym kątku po dzieciątku.
A na piecu troje, które piękniejsze, to będzie moje.
A tej waszej młodej pannie niech kawaler z nieba spadnie. W tym nowym roku, w tym nowym roku.
A tej starszej beczkę śledzi, jak siedziała, niechaj siedzi. Na ten nowy rok, na ten nowy rok.
Instrumenty już zagrały, kroczy bocian wspaniały. Idą, idą przebierańce, będą śpiewki, będą tańce.
Kle, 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 nie będzie tu wcale źle, bo gdzie bocian leci, z nieba spadają dzieci.
Kle, kle, boczku, kle, kle, twoja matka w piekle, co ona tam robi?
Żabom kluski drobi, kle, kle, już gotowe kluski, jedzcie żaby i ropuszki.
Kle, kle, boczku, kle, kle, twoja matka w piekle, co ona tam czyni?
Much pilnuje w skrzyni
Dla kogo te muchy?
dla grubej ropuchy.
A ty, panocku, nie jedz tyle boczku, bo jak utyjesz, przyjdą suchoty i wtedy ja przystąpię do roboty.
Jestem diabłów najgorszy, policzę wam wszystkie grzechy dokładnie. Nie jeden tu przeklina, a Wielki Piątek serdelki ścina, ale niuchom się dostanie, będą jedli w piekle twarde kluchy na śniadanie.
Jestem diabeł rogaty, mam myśli kudłate, piękne tu dziewczyny, słodkie jak maliny.
Dam ci ja tu zaraz, skóro garbowana, pogonię ci kota, to moja robota.
Nie kłóćcie się więcej o ładne dziewczyny, bo myśmy tu przyszli w sprawie nowiny. Nowina radosna, że Pan się narodził, wszystkich skłóconych ze sobą pogodził.
Nie zapomnij, rogaczu, żeś diabeł, nie człowiek.
Też coś, ale ładny jestem, skromny, a strój mój galowy, czarny i wytworny.
Akurat czarny i wytworny, biel dzisiaj jest w modzie. Co ty, rogaczu, możesz wiedzieć o urodzie? Ja jestem szczupła, powabna i wiotka. Czasami bywam gorzka, ale częściej słodka.
My z nowiną życia do was przychodzimy, a śmierć suchą i białą zaraz przechodzimy.
Czarne włosy, wesoła mina, umie tańczyć i kominiarz, umie tańczyć i bez strachu na największym w mieście dachu. Komu zbywa na odwadze, niech spróbuje wynieść sadzę na ten nowy rok.
Z drogi, kominiarzu, bo król Herod wchodzi.
Oto jestem świata król, 1000 drzew i 1000 pól w moim kraju naokoło, a ludzi mam 100 milionów. Kto wszystko pokłon mi składa, kiedy idę, lud pada. Kto czyha na moje życie, ten pójdzie na zabicie. Czy tu nie ma takiego, co chciałby tronu mego?
Jest, jest, bracie cesarzu, jeden, co się odważył mienić królem tej ziemi, bo chce ludzi odmienić, a stąd niedaleko.
W moim królestwie nie ma żadnych królów, ja sam tu władam, jasne?
Chodziłam po polach, po lasach, w tych białych portasach. 7 par butów zdarłam, ale do ciebie, mój Herodku, dotarłam. Na to spotkanie dawno czekałam, teraz kara cię nie minie.
Litości, daruj mi życie, jestem bogaty, dam ci złoto, klejnoty i piękne szaty.
Nie przekupisz mnie zapłatą, mój jesteś, powiadam i na twój kark kosę zakładam.
Oddam koronę, oddam swój tron.
Na nic to, kochanie.
Królu, królu, za twe zbytki chodź do piekła, boś ty brzydki.
U nas w piekle jest wesoło, usmażymy ciebie smołą i z patelnią, i z widłami będziesz tańczył z diabełkami.
A wy, jak się pomodlicie, to do piekła nie traficie. Chodź tu, kozo uczona, od głowy aż do ogona. Kozo, powiedz po kryjomu, jakie stopnie dzieci dostają w tej szkole?
B.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
B, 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 B,
Same piątki macie widać. Nasza koza wszystko wyda. Same piątki, to ci chwała. Będziesz dla nich tańcowała.
Jestem sobie koza, zapustna kozucha. Będę stanie rogiem, kto mnie nie posłucha. Jestem sobie koza, zapustna kozucha. Hej, kolenda, kolenda.
Masz tu racuszek tłusty, pamiętaj, że za pusty.
Łyknęłam racuszka, tłuszcz kapie po brodzie. Uciekajcie, dzieci, koza was pobodzie. B,
Poczekaj, poczekaj, ty wstrętna kosucho, już te twoje sprawki nie ujdą na sucho. Bęc, bęc, pogonię, kosuchę wygonił. Hej, kolenda,
A ta wstrętna koza, co nam narobiła, drzewiny nam wyłamała, karmniki zniszczyła.
B, B, przyrzekam, ja już się poprawię, już nie będę skakać i deptać po trawie, już nie będę skakać i fikać, nie wywrócę karmnika, nie wyłamię drzewka.
To może wybaczyć te kozie wybryki. Jak myślicie, smyki?
No, jeśli przyrzeknie ładnie, to jej włos z głowy nie spadnie.
Niech tu zostanie z nami na Nowego Roku powitanie.
B, B, w kątku sobie stanę, miotłę zjem i tu zostanę.
Przyszedł niedźwiedź kudłaty prosto z lasu do chaty.
Masz tu kołacz pszeniczny, zatańcz taniec prześliczny, zatańcz taniec niedźwiedzi, niech się dziwią sąsiedzi.
Hulaj, misiu staruchu!
Ale dajcie racuchów.
Masz racucha tłustego i spyreczki do niego, przypatrz się sąsiedzi, co za taniec niedźwiedzi. Powoli się wykręcaj, boczkiem pieca nie trącaj, bo jak piec nam rozwalisz, to nie będzie gdzie palić.
Misiu, misiu kudłaty, misiu, misiu wesoły, wejdź tu na samiuśki środek i powiedz, co najbardziej lubisz.
No jak to co? Miodek.
Misiu, misiu kudłaty, misiu, misiu wesoły, a powiedz, czy lubisz pszczoły?
Nie.
Biedny misio kudłaty, biedny misio wesoły, miesiąc chodził spuchnięty, gdy opadły go pszczoły.
A teraz, misiu, misiu kudłaty, misiu, misiu wesoły, a pokaż, jak dzieci rano idą do szkoły.
Pomaluśku, człap, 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 jakby żałowały łap. To przystaną, to się gapią i noga za nogą człapią.
W nosie dłubią i po drodze wszystko gubią. Człap, człap, człap.
To już na nas czas. Zabawili nas. Niech nas gwiazda zaprowadzi wszędzie, gdzie nam będą radzi przez pola i las.
Dziękujemy wam, kolednicy mili, żeście nasz dom odwiedzili, a za życzeń krocie mamy dla was łakocie, a ty śliczna kusko dostaniesz jabłuszko.
Już koniec, piosenką żegnamy się z wami. Do starych gościńca, przebierańce Herody, pójdziemy przedstawiać do innej zagrody. Nie w każdej zagrodzie słodki piernik czeka, szczęścia w nowym roku dla każdego człowieka. Niechaj będzie pokój na calutkim świecie i spełni się to, czego tylko pragniecie.
Dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, byście sobie zdrowi byli, długo i szczęśliwie żyli. Na ten nowy rok, na ten nowy rok. Nas gwiazdą prowadź nas złota. Piękna robota, niech się nikt nie leni, wszystko się zieleni. Ej, kolenda, kolenda.